Matka, daj jeść.
Musisz jeść, taka jesteś głodna, bo od 2 godzin nic nie jadłaś, tylko spałaś. Siedź sobie ze mną, siedź sobie ze mną, no. Czekaj, jak ja tu mogę pracować? Mogę myszkę? Dziękuję. Ha, bardzo jesteś głodna. A mogę dokończyć? O, popatrz, widzisz, jak ty sobie ładnie usiądziesz. To teraz ja sobie laptop otworzę. Taki fajny laptop. Tak? O, widzisz, pomieścimy się, no. Matka, ale masz tu bałagan, aż kot spadł. Nakremowałam sobie stopy kremem do stóp Yeti. Memcia chyba stwierdza, że jest smaczny. Memcia, ale żeby mi tak po stopach lizać, no wiesz ty co? Tak, smakowite. Dobrze, że naturalne, to nic się nie stanie. Tak? Co byś chciała? Miseczkę? A zjadłaś wszystko, co było rano dane? Hmm? Ale ty ściemniasz. Ale ty ściemniasz. Mały shopping, potrzebuję czegoś na jesień. Ta stylówka nawet do siebie pasuje, spodnie są moje, koszulkę przymierzyłam. Tak się to prezentuje. Sweterek. Stylówka numer 3. No, nic mnie nie porwało. A was? I wiecie co? Nic nie kupiłam. Nie warto iść do tych sieciówek. Wszystko jest po prostu tak mocno w trendach, że powiem szczerze, w przyszłym sezonie to nie będzie modne. W tym momencie, jak myślę sobie, co było w zeszłym roku modne, a co ja potrzebuję, chcę coś klasycznego, potrzebuję... Słuchajcie, tak mnie wczoraj buty otarły, że <laughs> poszliśmy do Ikei i ja czekałam, aż Adrian zrobi zakupy, bo ja nie byłam w stanie razem z nim iść, musiałam siedzieć na ławeczce, czekać. Więc potrzebuję kupić sobie eleganckie, klasyczne, proste, bez udziwnień, takie wiecie, buty na jesień, które będą mi pasować do wielu stylizacji. Beżowe, gładkie, jak najmniej dodatków, tym lepiej. Nie. Widzę, co jest w trendach teraz. Bardzo niski, cienki obcas typu kaczuszka. Widzę to, co było w zeszłym sezonie modne, czyli taki grubszy kontur, ale bardziej ścięty. I jak ja w zeszłym roku na to chorowałam, ale nie kupiłam, bo wiedziałam, że to jest trend. I dobrze, że nie kupiłam, bo w tym momencie patrzę na to i myślę sobie, <laughs> nie chciałabym już w tym roku w tym chodzić, bo to jest trend z zeszłego roku. W tym momencie w trendy są cienkie obcasiki. A w przyszłym roku pewnie znowu co innego będzie modne, więc nie. Chcę coś totalnie nudnego. Także nie warto latać po sieciówkach, bo i tak to, co tam jest za rok, za pół roku trzeba będzie i tak wymienić. Więc zaoszczędzone pieniądze, wiecie, na co lepiej warto wydać?
Na kosmetyczny shop, ponieważ teraz trwa darmowa dostawa w kosmetycznym shopie. Sprawdźcie koniecznie. Ta promocja jest czasowa, także w szczegóły będziecie miały w opisie pod filmem. Sprawdźcie sobie z całą pewnością zawsze szampon, żel pod prysznic, higiena intymna, jakiś krem do rąk, no to jest coś, co każda z nas potrzebuje, to się zużywa systematycznie, to cała rodzina używa. I na pewno macie jakichś swoich ulubieńców, bo na kosmetycznym shopie mamy wszystkie totalnie naturalne i topowe kosmetyki. Tańsze, droższe, każdy znajdzie coś dla siebie. Przedział jest naprawdę szeroki. I jeżeli potrzebowałyście zamówić sobie jakąś drobnicę, no i nie wchodziłyście na Shopika, bo myślicie, a dobra, kupię w Rossmannie, bo nie załapię się na darmową dostawę, to pragnę zwrócić uwagę, że jest teraz ta darmowa dostawa. A kupując w kosmetycznym shopie jednak mimo wszystko wspieracie polski biznes, ponieważ w zdecydowanej większości mamy polskie marki, no i jesteśmy w 100% małą, lokalną firmą <laughs> polską. Także Wasze wsparcie jest dla mnie bardzo, bardzo cenne i dlatego jak tylko mam jakieś możliwości, no to właśnie chcę dla Was robić fajne promocje, żebyście miały naprawdę dobre kosmetyki w dobrych cenach. Nie traktuję Was jak bankomat. Myślę, że to jest takie z obopólną korzyścią. Wszyscy na tym zyskujemy. Ja dzięki Waszemu wsparciu mogę się rozwijać i oferować Wam coraz fajniejsze rzeczy, bo już dzisiaj dostałam taki telefon. Coś idzie, coś na jesień idzie, będzie coś w Shopiku wyróżniającego, ale to się dopiero dowiecie w swoim czasie. Na razie wpadajcie na kosmetyczny shop, bo są te dni darmowej dostawy. Pierwszy raz podejmujemy się w takiej akcji właśnie, że jest darmowa dostawa, więc sami jesteśmy też ciekawi, jak to będzie, jak Wy na to zareagujecie, więc zróbcie hałas! I w ogóle pokażę Wam, jak botoks mi chwycił. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że botoks chwycił mi tak mocno, że tu prawie nie jestem w stanie ruszyć brwią, a ta brew żyje swoim życiem. Zawsze ta brew u mnie idzie w Mefisto, dlatego pani doktor zrobiła mi takie od razu korektę antymefisto. No i ta jest zamrożona tak całkiem, całkiem konkretnie. <laughs> A ta żyje swoim życiem. Ale u mnie to jest standard, więc jestem już umówiona na korektę. U mnie zawsze coś takiego idzie, no ale to są kwestie takie, wiecie, bardziej indywidualne. U mnie po prostu czoło żyje własnym życiem. Ja bym chciała mieć tak silne mięśnie, jak mam na czole, to na przykład mieć taką parę w łapach na przykład, nie? Albo takie uda mieć umięśnione, a u mnie to taka galareta, moje drogie. Nie, to nie jest żadna galareta, to nie jest żaden tłuszcz, to są mięśnie, tylko ja jeszcze nie wiem, jak mam je napiąć. Moje drogie, nie uwierzycie, gdzie w tym momencie jadę. Otóż kończę pierwszy etap leczenia ortodontycznego i jadę właśnie ściągnąć aparat, ten, który mam dotychczas, i będę zakładać aparat stały, więc do zobaczenia na miejscu już za chwilę.
No i co? <laughs> No i zmieniłam biżuterię na nadchodzący czas. Wygląda to tak, że mam aparat zarówno na górnej szczęce, jak i na dolnej. No muszę przyznać, że na chwilę obecną jest dyskomfort. Mam wrażenie, że cały czas kolejną godziną od założenia aparatu po prostu czuję to takie rozpieranie, to coś takiego, wiecie, że te zęby się układają. O ile na górnej szczęce, wiecie, wcześniej miałam ten Hyrax, ja już kiedyś jako nastolatka przeszłam też leczenie ortodontyczne, więc plus minus wiedziałam, czego się spodziewać. Ale cokolwiek robię na dolnej szczęce teraz i to uczucie właśnie takie i na górnej, i na dolnej szczęce, muszę przyznać, że jest dla mnie trochę przytłaczające, więc minęło kilka godzin od tego, kiedy byłam właśnie na zakładaniu. Jeszcze nic nie jadłam, trochę się napiłam, ale chyba już z głodu po prostu no, będę musiała coś tam spróbować sobie zjeść. Jakiś obiad. Więc no cóż, no, przygoda z ortodoncją trwa dalej. Zobaczymy, co będzie. Będziecie mnie tak widziały teraz przez najbliższe 2 lata w takim wydaniu, więc będziecie widziały nie tylko to, co jest na zębach. Pewnie czasami Wam coś mignie, bo mam tutaj jakieś takie zrobione. Nie umiem Wam powtórzyć, nie pamiętam, co to było, ale to są takie elementy, nazwijmy to podpórkami. One są w kolorze niebieskim, jakieś gumeczki, więc po prostu będziecie widziały, że tam się w ustach po prostu pewnie czasem coś będzie działo, więc to nie są żadne resztki jedzenia, to nie jest żadna, nie wiem, guma do żucia, resztka cukierka, tylko no po prostu zajmuję się teraz tymi zębami. No i ortodoncja, no to ma do siebie, że długo trwa. Pewnie widzicie też, że inaczej mi się mówi, może też będziecie słyszały, że inaczej brzmię. Adrian mówi, że seplenie faktycznie przez to, że mam takie gumki założone, nie mogę otworzyć bardzo szeroko ust. Mogę otwierać, znaczy ściągać te gumeczki, żeby mieć komfort otwierania szeroko jamy ustnej podczas jedzenia i podczas czyszczenia, ale tak to cały czas mam te gumeczki mieć założone, więc O ile jeszcze wiecie co, jak mówię, to mi to nie przeszkadza. O tyle wiecie, jechałam od tego ortodonty, jechałam od tej pani ortodontki samochodem i chciałam sobie pośpiewać. No i jak tu śpiewać, jak tu otwierać usta szeroko, dać upust tych emocjom, kiedy właśnie no blokują te gumeczki. Natomiast pani doktor mnie wyoglądała z każdej strony. Nie wiem, jakby to nazwać, ale pani doktor podczas wykonywania tych obliczeń, jakby jak powinny być fizjologicznie ustawione górna szczęka i żuchwa, wykonała różne pomiary, ponaciskała mnie w różnych miejscach. No muszę przyznać, że ta pani doktor, do której chodzę, jest wyjątkowo dokładna, pieczołowita, szczegółowa i taka w tym wszystkim wiedząca, co chce uzyskać, też w zgodzie z pewnego rodzaju, wiecie, takim oczekiwaniem pacjenta. Bo na przykład podejrzewam, że każda pacjentka czy każdy pacjent może mieć jakieś swoje upodobania. Dla kogoś jednego ktoś będzie chciał mieć, wiecie, bardzo naturalny efekt na przykład, a na przykład ja bym chciała osiągnąć taki, no wiecie, no medialny, no jakby nie patrzeć, no to przecież tutaj działam na tym YouTubie, to tak chciałabym ten uśmiech mieć taki, wiecie, Hollywood, nie? Zobaczymy, gdzie nas to wszystko doprowadzi, no bo też są pewnego rodzaju możliwości takie wyjściowe, na ile nasza budowa anatomiczna pozwala nam uzyskać. Natomiast jakby powiedziałam pani doktor, jaki efekt chciałabym, do którego chciałabym dążyć, no i pani doktor to uwzględnia podczas tego leczenia właśnie. Nie ma jakichś pytań, które by mnie jako pacjenta, wiecie, tak zbijały z pantałyku, albo by mnie wprowadzały w poczucie konsternacji, albo musiałabym podejmować na szybko jakieś decyzje, których nie jestem pewna, więc ogólnie tutaj samo to pierwsze pół roku, pierwszy ten etap leczenia tym Hyraxem uważam za bardzo udany. Cieszę się, że trafiłam do tej pani doktor, bo ja w ogóle tak naprawdę do tej pani doktor trafiłam z polecenia innego dentysty, bo ja szukałam pomocy, ale na przykład ja trafiłam do jednej pani dentystki i mówię, no chciałabym mieć ładne zęby, chciałabym mieć taki Hollywood smile, no to nie wiem, no to zakładamy licówki, czy może najpierw leczenie ortodontyczne, potem licówki, no bo przecież ja względnie miałam zęby proste. No to wiecie, no niby mam proste zęby, no ale jak posłucham, co mi dentysta mówi, tamta lekarka powiedziała, no od razu licówki, góra, dół, to będzie tyle i tyle, tyle hajsu, no to kiedy umawiamy, nie? Ja stwierdziłam, jeszcze to skonsultuję i trafiłam do takiego pana doktora, który mi właśnie wytłumaczył, jak dobrze byłoby to zrobić i że moje uzębienie było trudne, trzeba tu będzie tą ortodoncję zrobić od A do Z, ale będzie ok. I polecił mi właśnie tą panią ortodontkę, więc ja do tej pani ortodontki od siebie, ja jestem z Mysłowic, to jest pod Katowicami, a jeżdżę do Czechowic-Dziedzic, to jest bliżej w stronę Bielska Białej, więc ja prawie godzinę jadę w jedną stronę, ale uważam, że dla dobrego specjalisty warto. No i cieszę się, że trafiłam do tej pani doktor, bo po raz pierwszy ktoś mi zaproponował leczenie takim aparatem jak Hyrax.
A teraz, kiedy już ściągnęłam ten Hyrax, no ja widzę, jak mi się zmieniło w ogóle ułożenie żuchwy i tak dalej. O tym Wam opowiadam w osobnym filmie. Właśnie wolumetria bez wypełniaczy, jak można bardzo ładnie poprawić wygląd swojej twarzy właśnie w ten taki V, trójkąt młodości, właśnie poprzez dobrze przeprowadzoną ortodoncję. Ale nie każdy ortodonta umie pracować z takimi urządzeniami, takimi różnymi rodzajami aparatów. I właśnie Wam zaraz pokażę, bo mam ze sobą ten aparat Hyrax, dostałam go na pamiątkę, czekajcie, zaraz Wam go pokażę. Ok, więc zobaczcie sobie, to jest właśnie ten aparat, który nosiłam przez ostatnie pół roku na podniebieniu. On właśnie tutaj tymi częściami był przytwierdzony, to są jeszcze resztki tego kleju takiego ortodontycznego. On tymi właśnie częściami był zamocowany na trzonowcach. No i tutaj właśnie miał takie wypustki różnego rodzaju, które opierały się też na zębach trzonowych, przedtrzonowych i właśnie rozszerzał na boki podniebienie. Zobaczcie, tutaj jest taka śruba. I te boki, to i to, kiedy ja zakładałam ten aparat, one były ze sobą, one się stykały. To tutaj, co widzicie, ta przestrzeń, ta śruba pomiędzy tym klockiem a tym klockiem, to jest właśnie szerokość, na którą udało się moje podniebienie rozszerzyć. Tutaj wewnątrz tej śruby, być może uda się Wam zobaczyć, że właśnie jest taki element z dziurkami i tutaj właśnie jest takie urządzenie. To jest właśnie kluczyk do tego aparatu Hyrax, czyli jak ja go miałam na podniebieniu założone, to wkładałam sobie do tej dziurki kluczyk i w taki sposób właśnie się go otwierało, że się go przekręcało, tak to działało. No i właśnie udało się o taką odległość rozszerzyć to moje podniebienie. No i ten zestawik dostałam na pamiątkę. Przyszło do mnie zamówienie z BasicLAB, więc zobaczmy, co tutaj wysłali. Zaraz zobaczymy kosmetyki, ale słuchajcie, to z racji tego, że back to school, powrót do szkoły. Jeszcze jeden ołóweczek, no jak pięknie. I co tutaj jest? Jakieś książeczki? Czekajcie, zaraz to zobaczymy. Wiem, że oni mają e-booka swojego, może wydali coś w formie papierowej? <laughs> Nie. To są po prostu czyste zeszyty, ale ogólnie no mega fajna sprawa. Akurat jeżeli chodzi o zeszyty, zawsze się przydają. Ja jestem jednak z tych osób, które owszem doceniam nowinki technologiczne, ale jak sobie coś zapiszę na papierze albo jak coś na szybko chcę zapisać, zazwyczaj szukam papieru, więc takie rzeczy są u mnie zawsze, zawsze potrzebne. No i zobaczmy, co znajduje się w tym eleganckim, białym kartoniku. Trzeba przyznać, że BasicLAB umieją w paczki PR-owe.
Back to school, najlepsze dermokosmetyki w klasie. Jakie to jest urocze. No i znajdę tutaj antyoksydacyjne serum wzmacniające z ergotioneiną, kompleksem dinuklozydu, kwasu galusowego, o ciekawe, a także serum wzmacniające. No ogólnie powiem Wam, no co jak co, no kurczę, no BasicLab rzeczywiście bardzo stawia na takie różne nowinki w technologiach produkcji kosmetyków, więc to im trzeba przyznać. No i też jest tutaj serum korygujące z retinalem oraz korygujące serum pod oczy i na powieki. Także takie cudności. I cóż, moje drogie, kończymy ten weekendowy vlog. Powiem Wam, ciężko mi się mówi, wszystko mnie boli. W nocy ledwo spałam. Tak mnie wszystko bolało. Wzięłam sobie solpadeinę, to jest taki lek, który jest całkiem mocny, ale nie jakiś tam z grupy najmocniejszych. Słuchajcie, nie pomógł mi. Bałam się wziąć coś mocniejszego. Pisałam już dzisiaj rano do pani ortodontki tam do gabinetu z prośbą o receptę, więc no, <laughs> boli. Śniadanie ledwo zjadłam. I to jak zazwyczaj sobie lubię zjeść, wiecie, takie płatki śniadaniowe z jakimś jogurtem. To w ramach śniadania zjadłam sobie banana z jogurtem, bo po prostu ja nie gryzę. Ja łykam te kawałki banana, bo mnie tak zęby bolą. Już nawet nie chodzi o to, że dziąsła, znaczy, że język jest podrażniony, ale to kij. Pani doktor dała mi właśnie taki wosk specjalny, żeby sobie tam właśnie, jeżeli coś mnie drażni, mogę sobie zakleić i to ogólnie bardzo, bardzo fajnie. Natomiast powiem Wam, no sam ból zębów, jak to ruszyło tam wszystko w tej jamie ustnej, rany, masakreska, więc przepraszam, nie mam siły już więcej gadać, po prostu wszystko, wszystko mnie boli. Dzisiaj w planach miałam też właśnie ponagrywać jakieś filmy, ale jestem tak cierpiąca, że dzisiaj mam ochotę po prostu leżeć w łóżku, siedzieć na kanapie, jakimś mięsem zmrożonym się przyłożyć i po prostu niech nikt nic ode mnie nie chce, bo warczę. <laughs> Nie no, śmiechem, żartem, po prostu jest to mega nieprzyjemne. Natomiast rozmawiałam z koleżanką, która właśnie nosi aparat i wspomniała, że to tak trwa około 2 dni, nawet do tygodnia. Gdzieś tam czytam na internecie, że tak się może zdarzyć, więc myślę tylko o tym, kiedy przestanie boleć, bo boli bardzo i jest to lepsze niż jakakolwiek dieta. Żadne ozempiki, w banie, nie wiem, treningi siłowe na siłowni, pływanie. Nie. Załóż sobie, moja droga, aparat na zęby. Tak Cię wszystko kurwa boli, że nawet jak patrzysz na banana, to samo patrzenie na banana sprawia Ci ból. I nie masz ochoty jeść. Naprawdę. Najlepsza dieta ever. Po prostu ortodoncja, nie? Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że już w kolejnym weekendowym vlogu będzie normalnie. Trzymajcie za to kciuki. Mam taką szczerą nadzieję, więc będę wdzięczna za trzymanie kciuków i dziękuję BasicLab, że mnie tutaj zaopatrzyło właśnie w te produkty. Będę musiała się im bliżej przyjrzeć i może któryś zagości u mnie na dłużej w pielęgnacji, ale o tym dowiecie się już później, bo każdy kolejny film w poniedziałki, czwartki o 17, no i w soboty o 7. Do zobaczenia, cześć!